Śmietnikowy Raj 126. Otwieramy wszystko, co napotkamy na śmietnikach, a zaczynamy od takiego wędrowca, który zatrzyma się w tym miejscu. Lakę. Sprawdzaj.
Jest pusto. Zasuwamy.
Cokolwiek będzie, wszystko sprawdzamy. To będzie niezapomniana noc, niezapomniana noc tajemnic. Wow, portfel.
O, zobacz. Tu coś jest.
Czy w portfelu będzie kolejny portfel? Zaraz się przekonamy. Pozdzierany.
Poczekaj, tu jeszcze jest Olsen.
Ale może zawartość będzie dynamiczna.
Ale zameczki wszystkie działają. Bardzo ładna torebka.
Spójrz tutaj, w tym miejscu.
Tu papierkowe powinny być.
Powinny być. Widzowie, powinny być dolary, euro.
I tu bilon. Tym razem nie.
Tym razem nie, ale cały odcinek przed wami. Kto wie, co się jeszcze potoczy. Brawo, Lakę. Brawo, Lakę. Nie sprawdził dokładnie.
A co tam znalazł?
Ja zawsze przeczesuję torebkę. Wiadomo dlaczego. I zobaczcie to. Zobacz to, Lakę.
O, zobacz.
5 zł zostawiłeś.
No wiecie co, jak ja patrzyłem?
Nie zobaczyłeś. Nie zobaczyłeś dokładnie.
<laughs> Ja już nie sprawdzam torebek.
Szkoda, bo chodziło o samą naszą reakcję spontaniczną, ale to nic. Nie no, sprawdzasz, ty jesteś fachowcem w tych sprawach. Także dobrze się zaczyna od 5, czy będzie 5, 10, 15. Lecimy dalej. Zaczęliśmy od 5 zł, od torebki niesamowitej, a teraz mamy telefon komórkowy. I nie trzeba go odsłaniać, a to jest ta słynna Nokia 6300, skąd wiem, bo miałem. Ale już powiało.
Aha. Ale już po ptokach.
No, wiatr przewiał. O, i kapsel. Lecimy po kolejne niesamowite, niebywałe, niespotykane rzeczy. Mamy Reebok. I teraz pytanie, pełne pudło czy puste? No chyba nie jest puste.
Jakieś odgłosy daje.
No i ty to uczynisz, Lakę. Dzisiaj całą noc otwieramy różne pudełka, kartony, walizki. 3, 2, 1. O, okulary przeciwsłoneczne.
A to one tak.
I zaproszenie na ślub bodaj. No fajne, fajne. Bondowskie. Anna i Rafał. To połóż na bok może, wiesz? To zaproszenie na ślub. 2019, tu mam 2022. No to jest kalendarz. Czy cały pełny, niezapełniony? Już wam pokazujemy. No jednak porysowany, dobra.
A już coś. Notatki są.
Dobra. Co tam jeszcze wyciągniesz?
Następne klocki Nemo, taka zawartość pudła. Od Miłosza, od Miłosza.
Aha.
Pozdro Miłosz. Co jeszcze?
Coś tu jeszcze za księga jest.
Księga dżungli, widzowie, odwrotnie. <laughs> Lakie. Do góry nogami pokazujesz. Tym razem cały, tak?
To jest
Kalendarz. Który rok? 2019. No i mapa. I taka mapa będzie nam kierować kierunki śmietników. Jak ci się widzi to pudełko, Lakie?
pudełko ładne, ale co w pudełku nie wiem.
Wenecja. Czy będą włoskie buty? Czy w ogóle będą buty? 3, 2, 1.
O,
No proszę. Gino Rossi, no to jest Italia. Oto takie widoki na śmietnikach. Różne tajemnice odkrywamy i sprawdzamy kolejne. Kontynuujemy otwieranie na śmietnikach. Co tym razem znajdziemy? Mamy i walizki, solidne walizki. Otwieramy i to.
na kółeczkach.
W dzisiejszym odcinku otwieramy wszystko, co napotkamy na śmietniku.
Wszystko działa.
Angry Birds. Pokaż wnętrze, lakę. Emocje na bieżąco. Śmietniki. Wow, dobra forma. Dobra forma. Sam raz na lot do USA. Jak zaglądać, to zaglądać wszędzie. Nawet do kontenera ze szkłem, do reklamówki. Coś niebieskiego. I to nie smerfy. I to nie smerfy.
O, jaki talerzyk.
No, i to jest ciężki talerzyk, lakę. Błękitny. Odzwierciedla niebo. Do jakiej kategorii on się zalicza? To już wy powiedzcie. Niby jeden. Niby zakurzony. Ale zdobycz jest konkretna.
Mamy w takim kolorze dzbanuszek.
Tak, fioletowy. Kto ogląda odcinki,
Będzie jedno razem, jedno z drugim komponować.
ten wie. I nie tylko, bo Huta Wołomin, HSG Ząbkowice. Naprawdę, przejrzyjcie niektóre odcinki, których jeszcze nie oglądaliście.
Widzowie, jak wszędzie to wszędzie. Nawet tutaj zajrzymy. A zrobisz to ty, tylko proszę cię bardziej dokładnie sprawdzaj każdy element.
To chyba...
Bo jak widzisz, śmietniki są nieprzewidywalne. Uwaga, <laughs> co to jest?
Co to jest?
Hełm Boba budowniczego.
Kask. O, dwa kaski chyba.
I to jest w tym, widzowie, wspaniałe, że nawet takie malutkie rzeczy nas cieszą nieskrywaną radością.
Muszę postawić. O. To pracownicy tu pracowali, kaski zostawili.
A jak? Tutaj sekret sam się odkrył. Masz tacka podane na działkę.
Doniczki czekają na kwiatki, tylko wsadzić.
Tak.
Ładna podstawka.
Trzy doniczki. Zygmunt Heiser. I losujemy. Fajny kolor, obłędny. No i takie znajdki nam się podobają. Nie tylko te zakryte, tajemnicze. I to jest prawdziwa noc skarbów. Otwieramy wszystko, co napotkamy na śmietniku. Nawet drzwi. <laughs> Odpady bio. Już worek naruszony, a my zaglądamy do tego kartoniku. Co się tam ukrywa? Oprócz tego, co widzicie. No, słuchaweczki w tym miejscu. Po raz drugi nam się tak zdarzyło. Wow, lakę.
O!
Patrz, jaki kogucik. Góralski styl, kurpiowski. No, super znajdka. To i jajeczko do koszyczka.
Nie wiem, czy się zmieści. Jajeczko większe od koszyczka. <laughs> Ale ładne.
No, taki do rugby. Piłka do rugby, nie zmieści się. O nie, o nie. Ale masakryczny ten kontener. Dobra, zaglądamy do pudełeczek. Choćby do piłkarskich. Wow. Całe karty, widzowie. Nierozpieczętowane. O, to jest kolekcja, to jest kolekcja. Czyżby w kolejnych było podobnie? Nie, aż tak dobrze nie ma. Tam, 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 tam.
Co jest? Kolekcjonerskie cuda. Nie mów, że całe. I ktoś to wyrzucił.
Całe.
Wow. Różowa naklejka. Może złota karta. Dużo warta. Kto wie, patrzymy dalej, widzowie, bo tutaj są rzadkie zjawiska. Kolejna <laughs> żółta, różowa karta. Tu już potwierane. Wow. O, pokażemy. Z tego, co się orientuję, niektóre karty z tymi lepszymi piłkarzami są co nieco warte. I kolejna opcja z kartami. I następna. Grubo. Gruby kontener. Był taki odcinek, widzowie, gdzie znaleźliśmy multum kartridży do Pegasusa. Tym razem takie zdobycze. Lecimy dalej, odkrywamy każde pudełka, kartony, walizki. No co tam jeszcze przyjdzie nam do głowy?
Jerzyk wyszedł na spacer.
Tak, śmietnikowy spacer.
Jerzyk, bo oni tak chodzą pod jabłonie i jabłka zbierają się i jabłka jedzą.
Miłych snów, uważaj na siebie, a my lecimy tutaj na konkretny śmietnik, tak? No i widzowie, mamy cyrk. Mamy cyrk na śmietniku, a dokładniej koniki na biegunach.
A to prawdziwy na biegunach rzeczywiście.
Ojejka. To są zdobycze. Czekajcie, widzowie. O kurcze, czekajcie, widzowie. Zobacz, kolejny samochód. Zestaw laleczek. Nie mów lakę, że mamy zagubione siostry Fortuny.
O, papugę weźmiemy, bo jest podobny kolor nawet.
Dobra, rodzina się powiększa, widzowie.
Dorożka jakaś?
Tak, dorożka w kolorze worka na śmieci.
Ale ładna dorożka.
Kolejny konik
Tylko nie na biegunach.
mechaniczny. Konik ma wskazówkę. Uruchamiamy go, nie? Wio koniku, wio koniku. Dobra, konika trzeba trochę nakarmić i będzie chodził jak ta lala. No i mamy Urszulę.
Spokojnie. My tutaj przyszliśmy w dobrych intencjach. I takie skarby zakryte, odkryte. Będziemy szukać z wami dalej. Imię dla papugi dowiecie się w następnym odcinku. A teraz sprawdzamy reklamówkę potencjalną ze skarbami. No to jedziemy. Przy okazji mamy pudełko do odkrycia. Już widzę Sprandi, Sprandi. O, i te klapki Sprandi wyglądają na całe. Air Maxy. Wow. Ej, serio, Air Maxy. Nike. Też stan bardzo dobry. Tylko gdzie są drugie? Drugie. Mamy Sprandi. Już nie mamy Sprandi.
O.
Sprandi poszło. I nie wróciło. Jeszcze klapki myszka Miki. Buciki z House. Tutaj jest komplecik. Jak tam papuszka? Otwieramy drugie.
No przegląda się.
Lakę. Odliczaj.
3, 2, 1.
Wow.
No zobacz.
Tu już mamy bajkę. Bajkowe odwzorowanie kolorów. Wyglądają na damskie. Rozmiar na razie nieznany. TS 510 niebieskie. Stan? Powiem tak. Idealny i pod kolor papuszki. Kochani nasi, następny teraz worek do śmieci. Sprawdzamy, bo może być obfity w maskotki. I teraz opróżniamy ten worek jeden po drugim, co ludzie wyrzucają do śmieci. Zaraz się przekonacie. A zaczynamy od, no, ładnej żabki.
Ładna.
Tutaj się otwiera. Lakę, otwórz. Czy to nie jest skarbonka? To już widzowie powiecie. Różowa pantera i myszka, plus moja upaćkana koszulka. A to? Lakę. Cudowne rzeczy wyrzucane do śmietnika.
Co to jest za zwierzątko?
Co to za zwierzę? Strasznie garbate. Świeżaki, bystrzaki, cała biedronkowa armia. Kiedyś o niej była bitwa, teraz lądują do śmieci. Rodzinne zdjęcie. Tak wyglądają śmietniki. Widzowie, my to ratujemy, dajemy im drugie życie. Coś wspaniałego.
Czyżby brązowa walizeczka? Upaćkana, ale jest. <laughs> I te dolakie otworzysz, tylko uważaj, wiesz.
O, ciężka.
Ciężka? Czyżby? 3, 2, 1.
A, ona sama w sobie ciężka.
Czerwono mi. Kurczę, wygląda jak bukiet kwiatów. Czy w tym szerokim pudełku będą puzzle, a może choćby przypinki? Ula, pozdrawiamy.
Zdarzyło mi się wysypać, także ostrożnie.
Tak, był taki odcinek. Tym razem puzelki, puzelki w kartoniku. Niektóre już ułożone, a my lecimy dalej odkrywać. Widząc kolejne torebki na śmietnikach, ich odkrywanie sprawia nieskrywaną radość. Tylko tym razem dobrze sprawdzaj.
Ja nie sprawdzam, bo znowu <laughs> przegapię. Ale teraz to dokładnie. Nie stwierdzono.
To są te emocje.
O, to już nie trzeba sprawdzać.
Wow, ale to nic. Nie, nie, tym razem sprawdzaj, nawet będzie rozstrzepiona na strzępy. Myślałem, że to wibrator. <laughs> To nie jest wibrator. A takie złote, to zamek, tak?
Co to jest
Czy gwóźdź? No nie, dobra.
od patelni rączka czy coś takiego. Tym razem sprawdzone.
Czarne pudełeczko. Jak odkrywać, to odkrywać. Tylko czy całe? No coś tam grucha. Lakę. Jared. Jared. Gareth Bale.
To pewnie to gruchało. Tu już więcej nic nie ma.
Trudno. Lecimy dalej. Po kolejne odkrywanie. O, Lakę jeszcze się nie poddaje. I jeszcze ostatnia nadzieja. No i teraz lecimy po kolejne skarby. Czy ty to widzisz? Co za wystawka mikołajowa.
Co to jakiś zlot Mikołajów?
Tak, na Boże Narodzenie.
Ładnie, ładnie. Dobra, Lakę. Sprawdźmy jeszcze daty i będziemy wiwatować razem z nimi. No, trochę przestarzałe Mikołaje, 2-1. No, ale miejmy nadzieję, że prezenty będą nowoczesne. Z tradycją przede wszystkim. Czyżby to Kapi miało lepsze szczęście, chrupki kukurydziane całe. No ludzie, co się dzieje?
Chrupki pasują do czekolady.
Tak, ale data czy będzie pasować? Tutaj jest dacik z wyprzedzeniem, październik 2-2. Tej reklamówki raczej nie będziemy otwierać, bo jest sedes. Ale ten kartonik, lak, do dzieła. Co to jest?
Nie wiem.
Uła. Jest kabelek. Lampa LED UV. Strzelam, że do paznokci. Lecimy na testera. Podłącz.
Działa?
No działa, ale już więcej nie próbuję. Co pokaże kolejna śmietnikowa noc? Jedno jest pewne, będzie gorąco. Do zobaczenia.